Wieś Podgaje. Tu właśnie 1 stycznia 1945 roku hitlerowcy dokonali bestialskiego aktu ludobójstwa, paląc żywcem wziętych do niewoli 32 polskich żołnierzy. Tu spłonął polskich żołnierzy pluton. Wraz z nim płonęło imię człowieka. Im ręce jak skrzydła ptakom skuto. Tutaj krwi nie płynęła rzeka, ta krew stała się cieniem nieba, bolesną różą, ziemi cierpieniem. Wydarzenia w Podgajach odtwarza w wersji fabularnej zespół Silesia. Na planie filmu spotykamy reżysera Pawła Komorowskiego.
To nie jest absolutnie odtworzenie historyczne tego wydarzenia w Podgajach. Zresztą film się nie będzie nazywał Podgaje, będzie się nazywał prawdopodobnie Żołnierze. On ma, prawda, że tak powiem, jego główną jakąś sprawą jest fakt, który miał miejsce, historyczny fakt. Natomiast my nie możemy się wiązać ani z miejscowością, gdzie to się stało, ani nie możemy się wiązać z ludźmi, którzy tam, prawda, zginęli, ponieważ te życiorysy tych ludzi są nie do odtworzenia. Znamy nazwiska, ale opowiadać musimy o fikcyjnych bohaterach, prawda? Bo nie mamy prawa opowiadać o tamtych ludziach. Staramy się, żeby w klimacie i w prawdzie to było właśnie takie, jak to było. No tym niemniej to absolutnie nie jest odtworzenie dokumentarne, jakby można powiedzieć, tej historii.
Spróbujmy jednak odtworzyć przebieg tragicznych wydarzeń w Podgajach. Spróbujmy ocalić ślad od zapomnienia z tej skąpej ikonografii, jaką udało się zgromadzić po 34 latach. Tu w miejscowej Izbie Pamięci odżywają smutne wspomnienia. W taki barbarzyński sposób rozprawiono się z wziętymi do niewoli polskimi żołnierzami czwartej kompanii drugiego batalionu trzeciego pułku piechoty. Czyż młodzi kościuszkowcy, przebywając szlak bojowy od Siedlec aż po Wał Pomorski, mogli przewidzieć, że spotka ich tutaj tak tragiczny los? Zwykłe żołnierskie fotki na frontowym szlaku. Chwilę odpoczynku przed czekającymi ich.